Witam serdecznie, właśnie kupiłem sobie oto właśnie taki kask z AliExpressu. Wydawałoby się, że jest bezpieczny. Nic bardziej mylnego, jest niebezpieczny i nas może po prostu podczas wypadku udusić. A dlaczego? Zobaczcie sami. Tu jest przód kasku. Ten pasek, który jest z przodu, powinien być bardziej w tą stronę. A zobaczcie, jak wygląda kask. Jak wygląda kask lidlowski. Ma te paski tutaj z przodu. Widać? I porównanie tych dwóch. Lidlowski, a ten, zobaczcie, gdzie on ma te paski. On ma te paski tutaj w połowie, na wysokości ucha jakby. A ten z Lidla ma tutaj z przodu, bardziej bliżej czoła. I ten kask jest bardziej odpowiedni. Przy tym kasku, jeżeli on pójdzie nam z tyłu na szyję, to się możemy udusić. I tego kasku nie rekomenduję, on po prostu może nas udusić podczas wypadku. Tak więc przed zakupem kasku zróbmy sobie taki krótki teścik. I on pokaże nam, czy kask jest bezpieczny. Bo ja być może nie miałem tutaj zapiętych tych tasiemek, ale robiłem testy i z tymi zapiętymi tasiemkami i ściągniętą z tyłu na maksa zakrętką i za każdym razem kask lądował mi z tyłu szyi, co jest niebezpieczne, co może nas udusić. Do czasu wypadku wszystko jest ok. Podczas wypadku ten kask schodzi nam z tyłu za głowę i nieszczęście murowane.